Rządek w tej samej szerokości i mamy jedno oczko pełne brzegowe. I teraz oczka puste jest ich 8. Dalej przechodzimy, mamy oczka pełne, okienka pełne i jest ich raz, dwa, 3, 4. Czyli 13 słupków obok siebie. Dalej mamy okienka puste, jest ich 6. Jedno pełne. Trzy puste. I dalej już sobie kontynuujemy. Okienka pełne, i mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli kontynuacja z poprzedniego rządku. Pięć pełnych to szesnaście słupków obok siebie. No i dalej mamy osiem pustych krateczek. Dwa, cztery, sześć, osiem. I na samym końcu jedna kratka pełna, brzegowa. I to był dziesiąty. Rządek naszej robótki. Rządek jedenasty zmniejszamy z prawej, z lewej strony i teraz już będziemy zmniejszać co dwa rządki. Tutaj było co trzy. Teraz w dalszej części, już do końca pracy, o, oczywiście z tej strony, mówię o tej dolnej części serduszka, będziemy robić po dwa rządki w tej samej szerokości. Więc tutaj przeszłam od razu na czwarty słupek. I robimy jedno okienko pełne brzegowe, następnie sześć okienek pustych. Przechodzimy dalej i mamy okienka pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli dziewiętnaście słupków obok siebie, jedno okienko puste i następnie siedem okienek y, pełnych. Yy, czyli 22 słupki obok siebie. Dalej 2 okienka puste, i tutaj sobie akurat kontynuujemy, czyli robimy dokładnie to samo, co było w poprzednim rządku, czyli tak naprawdę yy, 4 pełne krateczki. Jeszcze sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, ok, czyli 4 pełne to 13 słupków obok siebie. Idziemy dalej. I dalej mamy już 7 pustych krateczek: 2, 4, 6, 7. No i jedną kratkę pełną brzegową, tak jak mówiłam, kończymy i o jedno okienko wcześniej, czyli tutaj na tym ostatnim, właściwie jeśli patrząc na tą kratkę pełną, no to na pierwszym słupku kończymy, zostają nam trzy słupki nieprzerobione. O i tak wygląda jedenasty rządek. Praca powinna iść w tą stronę, więc ciekawa jestem, czy już ktoś wychwycił motyw, który będzie się tutaj coraz bardziej e, uwidaczniał. Dwunasty rządek w tej samej szerokości co poprzedni i mamy jedną krateczkę pełną brzegową, sześć kratek pustych i następnie robimy kratki pełne, raz, dwa. 3 4 5 czyli 16 słupków obok siebie jedna pusta i znowu kratki pełne jak się nie mylę, to jest ich 7 ale sprawdzę raz 2 3 4 5 6 7 czyli 22 słupki obok siebie dalej mamy dwie kratki puste i znowu kratki pełne raz 2 3 4, 5 6 czyli 19 słupków obok siebie. Dalej do końca już wykonujemy krateczki puste, jest ich 6 i jedna pełna brzegowa. I to był 12 rządek, a w zasadzie powinno to iść w tą stronę. Kolejny rządek, czyli rządek 13, to będzie już rządek właśnie zmniejszony. Jeszcze raz pokażę, chociaż wcześniej to też było nagrane. Jak zmniejszyć, no nie jest nic trudnego, po prostu przechodzimy oczkami ścisłymi na czwarty słupek. O. I z tego czwartego słupka już zaczynam, czyli wykonuję trzy oczka do góry jako pierwszy słupek, dwa słupki na mostku. I trzeci opieram na słupku z poprzedniego rządku. Trzynasty rządek zmniejszamy o jedno z prawej, o właśnie, a tutaj z lewej nie zmniejszyłam, a trzeba zmniejszyć i z prawej, i z lewej, więc ja tutaj od razu poprawiam, bo tak jak mówiłam, teraz będziemy co dwa rządki sobie y, zmniejszać po prostu szerokość naszej robótki. O, dobrze. Teraz jest ok. No i sprawdzamy. Jedna kratka pełna brzegowa, cztery puste. I znowu mamy kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli 22 słupki obok siebie. Dwie kratki puste. I znowu kratki pełne. Chyba też siedem, ale sprawdzę. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Czyli 22 słupki obok siebie. Jedna kratka pusta i kratki pełne, znowu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, czyli 16 słupków obok siebie. Dalej mamy 5 krateczek pustych i właśnie tą jedną pełną brzegową. O, już coraz lepiej jest widoczny wzorek. Także w ten sposób przedstawia nam się trzynasty rządek. Już widoczna jest cała robótka w kadrze, na cały ten rządek. Czternasty rządek. O, to jest ten rządek, dobra. 14 rządek w tej samej szerokości robimy co 13. Niestety uciekł mi filmik, musiałam się po prostu drugi raz zastanowić nad tym rządkiem i omówić go. Mam nadzieję, że to nie będzie jakimś problemem. Więc tak, w tej samej szerokości co 13 rządek i mamy okienko pełne brzegowe, cztery okienka puste. I następnie robimy okienka pełne. Raz Dwa, trzy, cztery, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie. Następnie robimy jedno okienko puste. I znowu okienka pełne w tej samej szerokości, co były w dwóch poprzednich rządkach, czyli w 13 i w 12. I tych pełnych będziemy miały raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. Następnie dwie krateczki puste i cztery kratki pełne. Cztery pełne to 13 słupków obok siebie. No i dalej robimy sobie 7 krateczek pustych i jedną pełną brzegową. Kolejny rządek to już był bez problemu na Nagrane 15. No i teraz mm, tak możemy dalej działać. piętnasty rządek. Tak jak mówiłam, co dwa sobie zmniejszamy, więc tym razem też zmniejszyłam o jedną krateczkę i z lewej i z prawej e, strony. I teraz tak mamy jedną krateczkę pełną brzegową. Dalej kratki puste: 2, 4, 6, 8, 9. 9 kratek pustych. Jedna krateczka pełna, 1 pusta, i znowu kratki pełne, i tych pełnych mamy raz: 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli 22 słupki obok siebie. No i yy, następnie wykonujemy dwie krateczki puste, 1 pełną, 4 puste. Jedną pełną trzy puste, no i jedną pełną brzegową. I to jest już piętnasty rządek. Popatrzmy sobie, jak to się będzie prezentowało. Bo to tak powinno być. Rysuje się już wzorek. szesnasty rządek. W tej samej szerokości co rządek 15 i mamy jedną kratkę pełną brzegową, i następnie kratki puste, dwa, cztery, sześć. 8, 10, 12, 14, 15. Krateczek pustych. Jedna kratka pełna. 3 puste. Jedna kratka pełna. Jedna pusta. I następnie kratki pełne. Jest ich 6. Czy ja dobrze policzyłam? Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Tak zgadza się. Czyli 19 słupków obok siebie. I dalej. Dwie kratki puste. I jedna pełna brzegowa, czyli to jest szesnasty rządek. Popatrzmy na pracę. Tak wygląda. Przechodząc do siedemnastego rządku, będziemy sobie zmniejszać o jedną krateczkę. Więc jeszcze raz pokazuję, jak to zrobić. O, właśnie. No, i trzy oczka na pierwszy słupek, tutaj dwa, o, dwa y, słupki na mostek. No i trzeci słupek już sobie opieram na słupku z poprzedniego rządku. I tak zaczynamy właśnie ten siedemnasty rządek. Siedemnasty rządek. Zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej i na początek mamy naprzemian, przemian, czyli mamy pełna pusta, pełna pusta, pełna, pusta. I następnie wykonujemy cztery krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Cztery krateczki pełne, nie wiem, chyba powiedziałam puste, czyli jeszcze raz 13 słupków obok siebie. Dalej 3 kratki puste, 1 pełna, 3 kratki puste i następnie robimy y, krateczki pełne. I jest ich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli 31 słupków obok siebie, 1 pusta i 1 pełna. Tak się prezentuje. 17 rządek. 18 będzie w tej samej szerokości. Rządek 18, ta sama szerokość, dosyć monotonny rządek. Mamy jedną krateczkę pełną, brzegową, pięć kratek pustych i następnie cały czas robimy kratki pełne z jedną przerwą pod koniec. Przedostatnia kratka to jest kratka pusta, no i znowu jedna kratka pełna, brzegowa. Jeszcze tylko Przeliczę ile jest kratek pełnych tutaj w środkowej części robótki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. 20 21 czyli to będzie miało 64 słupki obok siebie I pamiętamy, że na każdym mostku robimy po dwa słupki. Także 18 rządek za nami. O, a praca w tym momencie tak się prezentuje. 19 rządek też bardzo monotonny, tak naprawdę. Zaczynamy oczywiście z, od zmniejszenia, tak, bo co dwa rządki zmniejszamy, z prawej i z lewej o jedną krateczkę i mamy jedną kratkę pełną brzegową, jedną pustą, później taki długi rządek pełnych krateczek, a kończymy je y, na dwie kratki przed y, tym motywem z poprzedniego rządku, ale przeliczę ile jest ich dokładnie, raz, dwa...

i 18. 18 nam wyszło tych pełnych krateczek. Czyli to jeśli byśmy przeliczyły sobie na słupki, to by było 55 słupków obok siebie. No i dalej robimy 6 pustych kratek. I jedną pełną brzegową. Tak właśnie wygląda 19 rządek. A nasza praca o. W tym momencie tak się prezentuje. Rządek 20 w tej samej szerokości co 19 i mamy jedną kratkę pełną brzegową, 7 pustych, później mamy 14 krateczek pełnych, czyli to wychodzi. W ten sposób, że na końcu jeszcze musimy zrobić trzy kratki puste, jeśli patrzymy na ten motyw pełnych kratek z poprzedniego rządku. Ale generalnie po tych 14 e, pełnych krateczkach robimy cztery kratki puste, i jedną e, pełną m, brzegową e, i 14 kratek pustych, to będziemy miały e, 44 chyba się nie pomyliłam, 44 słupki obok siebie. Tak wygląda 20 rządek. Przerzucamy na drugą stronę i zmniejszamy o jedno okienko. To będzie już 21 rządek. O! Czyli przechodzimy sobie po prostu na ten czwarty y, słupek i ten rządek jest bardzo monotonny. Ja go nie będę mm, omawiać Os, w osobnym wejściu po prostu przez cały motyw, przez cały ten rządek robimy kratki pełne czyli cały czas lecimy kratki pełne, pełne, pełne aż dochodzimy do tego momentu zostawiamy trzy słupki nieprzerobione no bo zmniejszamy sobie tak z jednej z prawej i z lewej strony o jedną krateczkę popatrzmy jak wygląda teraz motyw na pewno się już wszystkie Panie domyślają, co jest widoczne na załączonym obrazku. No, i tak jak mówiłam, ten 21 rządek to jest po prostu cały czas rządek, który się składa z pełnych krateczek, ale zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. I czas na 22 rządek w tej samej szerokości co 21. I tu mamy. Kratkę pełną brzegową, następnie 2, 4, 6, 8 krateczek pustych. I przechodzimy dalej. Teraz kratki pełne, i jest ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli 31 słupków obok siebie. I dalej nam zostaje tylko do wykonania pięć krateczek pustych i jedna pełna brzegowa. Czyli to jest 22 rządek. I od razu omówię 23, ponieważ ten 23 jest bardzo też monotonnym i prostym rządkiem. Teraz tak właśnie co drugi rządek będzie wy, wyglądał tak jak ten 23. Na razie sobie zmniejszamy o jedną. Krateczkę oczywiście i z prawej, i z lewej strony. Tutaj robimy krateczkę pełną brzegową. A następnie wykonujemy cały czas krateczki puste przez cały rządek tylko ta brzegowa kratka to będzie kratka. Pełna oczywiście, czyli tu lecimy cały czas, robimy kratki puste, natomiast tą krateczkę sobie zapełnimy. No i będzie to właśnie kratka pełna brzegowa. Jeszcze chciałam zwrócić uwagę na to, że jak robimy nad pełnymi kratkami pustą kratkę, no to wkuwamy się w ten pierwszy słupek, pomijamy dwa i dopiero się wkuwamy w czwarty. I z tego czwartego wykonujemy kolejny słupek. popatrzmy jak wygląda. O właśnie. E, no i tak 23 rządek, tak jak mówiłam, zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej same puste krateczki po środku, a 24 też bardzo prosty w tej samej szerokości i mamy jedną pełną brzegową. Dwie puste krateczki, później mamy osiem pełnych, cztery puste, sześć pełnych, jedna pusta, no i jedna pełna brzegowa. Kolejny rządek, czyli już 25 zmniejszamy o jedną z prawej i z lewej. I to będzie rządek pustych krateczek. No i na szybko omawiam 25 i 26 rządek. 25. Zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej. Po środku mamy tylko puste kratki. No i oczywiście kratki pełne brzegowe. 26 rządek jest w tej samej szerokości i mamy cztery kratki pełne od początku robótki, od początku rządku, czyli mamy tutaj 13 słupków obok siebie. Następnie cztery krateczki. Puste, 9 kratek pełnych, czyli 28 słupków obok siebie, 3 kratki puste i jedna pełna brzegowa i to był 26 rządek. 27 będziemy zmniejszać o jedną krateczkę z prawej i z lewej, czyli o, przerzucam sobie na drugą stronę, i tutaj Pamiętamy, że te trzy ostatnie słupki zostawiamy nieprzerobione i ten 27 rządek będzie rządkiem z pustymi krateczkami, tylko po bokach. Oczywiście są kratki pełne brzegowe. No i popatrzmy. O, już można się domyślić, że co drugi rządek to będzie rządek pustych krateczek, no bo teraz robimy tak naprawdę fale, żeby one były widoczne. No i mamy 27 i 28 już rządek. 27 zmniejszamy o jedną kroteczkę z prawej z lewej, robimy w środku same puste kratki. No i po bokach oczywiście pełne brzegowe, a 28 rządek. Zaczynamy od pełnej brzegowej, później dwie puste, 7 pełnych, czyli 22 słupki, 2 puste kratki i znowu 7 pełnych. Kolejne dwa rządki będą zmniejszone o jedną krateczkę z prawej i z lewej.